Cześć, witam Was w salonie Dwa Kółka. Jesteśmy w Nakle nad Notecią, 30 km od Bydgoszczy. Nasz salon jest największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, quady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Zapraszam wszystkich na salon2kółka.pl, to nasza strona i nasz sklep internetowy. Tam znajdziecie całą naszą ofertę. Pamiętajcie proszę, wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj. Sprzedaż ratalną załatwisz u nas bez konieczności wychodzenia z domu. Dzisiaj coś innego. Przed Wami Simson S51 z rocznika 1990, czyli łatwo policzyć, że ma 31, prawie 32 lata. I zapraszam dzisiaj na jazdę testową, na jazdę próbną z Simsonem S51 z roku 1990.
Witam serdecznie, drodzy Państwo. O Matko Boska. Dzisiaj przejażdżka chyba takim dinozaurem wśród motorowerów, ale kultowym. Simson S51. Oczywiście dwusuw, tak? Przyznam się szczerze, że ostatni raz siedziałem na takim czymś, jak byłem w podstawówce, a parę lat minęło. Co tu możemy <laughs> powiedzieć? No, pojazd wygląda jak wygląda. Po prawej stronie mamy jakieś sanie, po lewej stronie jakieś kierunkowskazy, zmianę świateł. Oczywiście dźwignia sprzęgła, a z drugiej strony hamulca. No, czterobiegowa skrzynia, no też jest ciekawostką. No i odpalamy to, nie? Tutaj przełącznik, czyli, że tak powiem, o, tak. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. O, jest, jest, proszę Państwa. Nie wiem, czy mnie będzie słychać, ale zobaczymy. Jedziemy. No to nieźle. Całkiem dobrze się zbiera. O, w końcu to Simson, nie? O, czwarty bieg wszedł nam. Dobra, zjedziemy sobie tutaj.
No, pojedziemy taką drogą mniej wymagającą, <laughs> jeżeli chodzi o <laughs> machanie rękoma, bo to ma też kierunkowskazy, ale to trzeba jeszcze ogarynać. Co można powiedzieć? Simson S51 naprawdę to był kiedyś motorower za dawnych czasów, no, którego każdy chciał mieć. Oczywiście były wersje, tutaj mamy wersję standardową, jeszcze były też wersje enduro z dużo wyżej poprowadzoną rurą wydechową, jak również też później weszły skutery, no takie skutery, no ale skuter, no mimo wszystko, ale na normalną skrzynią biegów, manualną. Jak na taki wiekowy pojazd, to naprawdę jeżeli chodzi o pracę silnika, to naprawdę nie ma się czego czepiać. Te wszystkie podzespoły pracują jak należy. Oczywiście zawieszenie też ma swoje jakieś takie istotne znaczenie i tutaj naprawdę pomimo upływu czasu to wszystko działa jak trzeba. Więc myślę, że nie ma się czego tutaj czepiać. No, ktoś, kto jest jakimś znawcą tematyki, wie, że w tej chwili ceny takich pojazdów w dobrym stanie na pewno osiągają spore, spore sumy. O, zgasną, ale to nic, to jest normalne, jeżeli chodzi o pewne rzeczy. Tak jak powiedziałem, to już jest wiekowa maszyna i ma też mieć prawo swoje jakieś tam o minusy. Ale przyznajmy szczerze, że jak kiedyś ktoś kiedyś takie coś chciał mieć kupione, to się musiał nieźle nastarać. Więc i tutaj można powiedzieć wprost, że mimo upływu tego wieku nadal taki Simson sprawia ogromną frajdę.
Prędkość tak maksymalna to około 60 na godzinę. Nie będziemy ukrywać, że jak na taką maszynkę to i tak bardzo sporo. Więc tutaj, opowiadając o Simsonie, można powiedzieć wprost, że na owe czasy, a nawet i teraz, robi wrażenie. Oczywiście no, pogoda nam nie sprzyja na jakieś takie harce, bo jest jednak mimo wszystko ślisko. Ale fajna, fajna przejażdżka, naprawdę. Tak jak powiedziałem wcześniej, znawcy tematu będą doskonale wiedzieli, o co mi chodzi, jeżeli chodzi o takie rzeczy. To oczywiście trzeba się jeszcze naumieć, bo on czasami nam gaśnie. Oczywiście porównując pewne rzeczy, to jak na maszynę z takim, powiedzmy sobie wprost, czasem życia, to on naprawdę nieźle jeździ. Dobra, wyłączmy go sobie. Ok. Słuchajcie, podsumujmy. Simson S51, taki old-timer wśród motorowerów, ale naprawdę warto sobie czasami przypomnieć, jak to było kiedyś. I aż się łezka w oku kręci, że takie maszyny jeszcze jeżdżą i dają radę. Myślę, że ktoś, kto posiada jeszcze taki motorower, na pewno powinien zadbać o to, żeby cały czas był w swojej formie i jeździł i cieszył oko. Dziękuję Wam za ten krótki filmik, za tą przejażdżkę. Zapraszam na kolejne i do zobaczenia. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.